Witam Państwa w kolejnej prezentacji programu TENADO Metal dwa D, w której pokażę Wam zalety pracy w programie na podstawie konstrukcji gruntowej pod panele fotowoltaiczne. Najważniejszą zaletą programu TENADO Metal dwa D jest praca na zorientowanym materiale, wybierając odpowiedni pręt z biblioteki. Nie muszą już Państwo rozrysowywać ich za pomocą pojedynczych linii czy też wielolinii. W sytuacji, gdy chcemy skorzystać z nietypowego kształtownika, na przykład zimnogiętego bądź aluminiowego, możemy go dodać do własnej biblioteki i korzystać z niego w tworzeniu konstrukcji. Wybrany pręt możemy dowolnie obracać i rysować nim, a program będzie nam automatycznie podpowiadał, czy dociągnąć go do wybranej linii bądź innego elementu na rysunku. Oczywiście manualnie również możemy docinać pręty do wskazanego miejsca, bądź docinać pręty względem siebie na skos czy też na styk, w zależności od potrzeb w projekcie. Co więcej, po wprowadzeniu pręta na rysunek możemy go edytować, przykładowo zmienić jego rozmiar, obrócić czy też manualnie zmienić kąty zacięć na jego końcach. Zaś w celu wydłużenia profili możemy również skorzystać z funkcji docinania pręta do wcześniej wyznaczonego elementu bądź innego pręta. I tak w mojej konstrukcji oba końce odpowiednio wydłużyłem, aby pręty nachodziły na siebie w celu zaplanowania skręcenia tych elementów. W TENADO Metal dwa D, korzystając z funkcji C A D, możemy umieścić odpowiednie kształty otworów, otworów podłużnych bądź innych form specjalnych, takich jak pod wkładkę do zamka. Wymiary odpowiednich kształtów możemy wprowadzić w parametrach funkcji, a kolejność położenia możemy zmieniać odpowiednimi narzędziami C A D. Podczas tworzenia konstrukcji, w zależności od danego widoku, możemy również rysować prętem w przekroju, wybierając go tak samo z zapisanej w programie biblioteki prętów, a więc po raz kolejny nie muszą Państwo rozrysowywać ich za pomocą pojedynczych linii czy też wielolinii. Umieszczając zadany pręt na rysunku, oczywiście możemy skorzystać z funkcji typowo kadowych, czyli kopiowania, przesuwania, obracania, czy też tworzenia symetrii, tak aby wykonać projekt jeszcze szybciej. Istotną zaletą pracy na zorientowanym materiale jest również możliwość tworzenia przekroju. A w moim przypadku pomoże mi to zorientować się, w którą stronę obrócony jest ceownik oraz wykonać przekrój w celu zwymiarowania lokalizacji nóg konstrukcji. Za pomocą funkcji w TENADO Metal dwa D możemy szybciej wykonywać dokumentację techniczną naszych konstrukcji stalowych. Ja dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania następnych filmików.